Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy. Przy kawce mam tutaj nową podkładkę, kawusię. Kawusię też mam tutaj, wprawie już ją dopijam. No, nie wiem, czy już mówiłam, czy nie, ale dostałam ekspres do kawy. No i ta kawa się mieli codziennie. <laughs> Kilka kaw dziennie piję, po prostu lubię to. No i jestem zadowolona i w każdym razie postanowiłam, że wymienię sobie też tą podkładkę i tak będzie do kawusi też z drapanką. Nagrywam wcześniej te odcinki, bo jak oglądacie już ten film, to jestem w Bieszczadach i nie mówiłam wcześniej, ale na ten moment, jak nagrywam, to mój mąż już biegnie czwarty dzień, 500 km, taki rzeźnik 500, bieg taki ultra, gdzie zaczęli gdzieś tam w Ustroniu, a kończą w Lubianowie, pod granicą gdzieś tam ukraińską. No i są to takie etapy biegowe, biegnie się 8 dni i biegną w każdego dnia po ileś tam kilometrów. W niedzielę miały tylko tam 32 kilometry, ale to były trudne kilometry, dlatego że było bardzo gorąco i akurat mieli szczyt na Turbaczu. No ale w każdym razie codziennie pokonuję w 60, 70, 75 kilometrów, zależy kiedy jak. No i w sumie ma się uzbierać 500. Na dzień dzisiejszy jest to już czwarty dzień, zobaczymy, jak ja tutaj nagrywam, to bo dzisiaj jest poniedziałek, a zobaczycie pewnie w piątek ten odcinek, albo w sobotę, nie wiem jeszcze jak to będzie. W każdym razie na razie biegną, <laughs> są straszne odciski i w ogóle, ale no, jest to pasja mojego męża, bardzo lubi biegać. Kto śledził kiedyś mój kanał Moje Życie w Polsce, ten oglądał różne biegi i Mont Blanca naokoło, Mont Blanca i naokoło i ten nie w Ustrzykach Dolnych, tylko w Dolnośląskim, te 240. W każdym razie no, dużo, dużo takich różnych biegach i 500 była pierwszy raz organizowana przez Rzeźnika i no oczywiście jak ktoś chce się więcej dowiedzieć, no to wchodzi na stronę Rzeźnik i tam będzie wiadomo. W każdym razie oni biegną, a ja drapię. No i zobaczymy. Trzymam za nich kciuki, wy też za nich trzymajcie. W piątek meta i powiem Wam, może nie w kolejnych odcinkach, ale tak jak już będę nagrywać jakieś odcinki po biegu w tym wszystkim, to powiem Wam, czy dobiegli chłopaki, czy nie i jak to wyglądało, tak mniej więcej. No dobra, ja zabieram się. Mam tutaj tak, owocowa eksplozja i Paradiso z numerem 17, owocowa eksplozja z 19 numerek. No i co, przybliżę Was troszeczkę, nie za bardzo, bo ostatnio to tak, nie wiem jak to jest z tymi moim drapaniem, że nic nie widać. <laughs> Dobra, nie chcę zdrapać tutaj też kontrolnych, więc musimy uważać. I mamy tak, karambo, może spróbuję po te dwa, ale zobaczymy. Jak będzie mi ciężko, to nie. Teraz tak, gruszka.
Gruszka, karambo, gruszka i karambo. No dobrze, jakoś się udało. Teraz ananas i truskawka. Dobrze. Ananas i truskawka. Ananas, ananas, ananas i dwie truskawki. Dobrze, a tutaj jeszcze gruszkę przegapiłam, widzicie? No to tak jest. Figa i wiśnia. Wiśnia, wiśnia, figa, figa. I tutaj mamy dwie figi. Więcej nie ma nic. Borówka i arbuz. Borówki są tu. Czy jeszcze arbuz? I borówki są tu. No i więcej nie ma. A truskawka była tu, widzicie? No gubię. Jednak gubię. Będę po jednym. Banan. Banan tu, banan tu i banan tu i tu. Dobra. Kokos. Kokos jest tu. Więcej nie ma. Winogrono. Winogrono jest tu. Winogrono jest tu. Winogrono jest tu. Tu jeszcze mamy, o, borówkę. Brzoskwinia. Kiwi. I ostatnie. Cytryna. Ale cytryna no nic nam nie daje niestety. Więc mamy chyba pustaka. Tak jest, pustak. No i zabieramy się za Paradiso. Mam nadzieję, że będzie widać. A jak coś, to będę po prostu przesuwać i będę głośno mówić. Dobra, zabieramy się. Słoneczko. Mamy tu, ale strasznie ten. Będę przesuwać i bo fokusuję. Tu słoneczko, tu słoneczko, tu słoneczko i tu słoneczko. Więcej nie ma. Fajnie, że w ogóle już jest ciepło na dworze. Mewa, przynajmniej dzisiaj. No ale tak jak mówię, dla biegaczy to jest naprawdę wyzwanie. Wiadro. Ok. Serce. Tu. Więcej nie ma. Arbuz. Arbuz jest tu.
Więcej nie ma. Co to jest? Napój. Napój jest tu. No i więcej nie ma. Kotwica. Kotwica. Kotwica jest tu i kotwica jest tu. Dobrze. Shorty. Shorty mamy tu i mamy tu. Dobrze. Motylek. Motylek jest tu. Więcej nie ma. Kapelusz. Kapelusz. Kapelusz jest tu. I kapelusz jest tu. Dobrze. Łódź tu. Najwięcej nie ma. Deska. Deska jest tu. Deska jest tu. Najwięcej nie ma. Chmurka. Chmurka. Chmurka jest tu na samym końcu. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Nie łabędź, tylko ten flaming. Flaming jest tu. Flaming jest tu. I flaming jest tu. Dobrze. Termometr. Termometr jest tu. I termometr jest tu. Dobrze. Zegar albo kompas. Kompas. Kompas jest tu. No i więcej nie ma. Parasol. Parasol jest tu. Parasol jest tu. Więcej nie ma. Trzy ostatnie. Fala. Fala jest tu i fala jest tu. Więcej nie ma. Liść. I mamy wygraną, kochani. Tutaj jest liść, tu jest liść. No i tutaj mamy dwa liście. Mamy 10 zł. Jest zwrocik, ale zawsze coś. Ale zobaczymy, czy jeszcze coś nam wpadnie. I ostatni krab. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tutaj jest krab. I tutaj jest krab. No ale nie ma nutki. No dobrze, ale zawsze jest zwrocik. Zobaczymy kontrolny. Zwrocik też cieszy. Gdzie te kontrolne? B. B. No i fajnie. Także bardzo się cieszę.